Ręce podnosisz. Hejtowałem.
Przepraszam najmocniej. Rozkuł mnie pan.
Co tu się dzieje?
Roz, rozwiążę pana chyba jakiś kolejkę.
Dziękuję, tak, bym poprosił.
Trzy jednak mam. Pięć mam tego drugiego.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę.
A, mam dobrą pamięć. Ej, plasuj się też pieniądze, bo masz...
Nie mam, nie mam. Ale fajną furę masz.
Jak to nie masz? Ale ja nic w ogóle nie mam. Plastuj, ale słuchaj.
Ale fajną furę masz.
A jak ty tak podnosisz rączki fajnie? Jaki mięsień?
Jaki mięsień? Czy na W L... <clears throat> Na W L ciężko zdać? Yy, pff, nie wiem, ja dostałem za darmo. <laughs> Więc nie do mnie to pytanie, byku. Yy, długie kolejki na W L off? No są, weekendy i wolne dni to jest, jest długie kolejki są, no. Woda? O matko boska. <clears throat> Momencik, przyjacielu. Dzień dobry. Ach. Dobra, zaraz, bo tu kurwa już wypisują.
Dzień dobry, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
To, panowie mi powiedzą, w jaki sposób tutaj pracować, to muszę tę y, sałatę zebrać.
A to do hotelu trzeba.
Alt.
Tam taki pan po lewo, po prawo znaczy się.
Tak?
Taką pracę daje, tak.
O, dobrze, dziękuję, młody człowieku, dziękuję.
Ale nie ma za co, nie ma za co.
<laughs> Wie pan, w jaki sposób zacząć pracować? Alt. No dobra. Znaczy, to nie jest pełna administracja, nie jest, nie jest pełna administracja, bo e, ja nie chcę robić wszystkiego na live'ie, tak? Tak jak wtedy latać i banować i tym podobne. Ja mogę tutaj rewy dawać, mogę tepnąć, wytepować kogoś na przykład, tak? Jak utknie gdzieś, coś w tym stylu, ale ja chcę też zobaczyć, jak ci ludzie grają. Właśnie grając y, wspólnie z nimi.
Ciężko jest upilnować ludzi na W L O F-ie? Nie. Go... Ciężej jest, jak jestem na postaci zwykłej takiej, wiesz, i streamuję z W L O F-a sobie. <clears throat> Bo nie jestem w stanie przeprowadzać wszystkich działań. Zgodnie z ustaleniami z, z Łukaszem. Yy, także robię to poza, yy, poza streamem bardzo często. Pomagam tym graczom, ale tak, no czasami jest młyn.
Halo? Ja do miasta jadę. Podrzucić pana?
No pewnie.
To wsiadaj pan.
Dobra, dzięki.
Proszę, jak się nazywasz, młody człowieku?
Joe.
Cześć, Joe, jestem Hektor.
Dobra.
A co cię tu przywiało taki kawał drogi?
A słuchaj, lipna sytuacja. Do kolegi przyjechałem, jego nie było.
No.
Auto mi odholowali.
Po, poczekaj chwilę, poczekaj.
Dobra.
Kłaniam się, panie pa Joe, możesz wziąć go na ręce, do miasta pojedziemy.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
Święta się skończyły, Mikołaju.
Ja jeszcze rozdaję prezenty.
Tak?
Tak.
No tobie chyba też rozdali, żeś się w morzu wykąpał.
No.
A wy wiecie może, gdzie kupić sprężynę?
Co, sprężynę? A ten sprężyna w materacu ci pękła?
Tak, tak. Tak, tak.
A to nie wiem.
Na pewno nie wiesz.
No nie, no skąd mam wiedzieć, no.
No nie wiem.
Ja tylko zbieram sałatę i pomidory.
Mhm, no dobra.
Panowie, ja tu wys wysadzę was pod komendą, dobrze?
Nie, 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 nie pod komendą. Dlaczego pod komendą?
A, bo co, urwis jesteś? No nie wiem, bo teraz kieruję się w stronę centrum po prostu. No to co? To gdzie mam wysadzić was?
No dobra, no dobra, to tutaj po prostu nas wysadź. Tu. O.
Dobra, leśna.
Dobranoc.
Dzięki.
No, na razie.
Pomocy, Menelu!
Pomoże pan.
Weronik!
Zadzwoniłem ten, I M S
Zawiezie mnie ktoś do szpitala, proszę.
Dobry panie rolniku.
Kłaniam się. Do szpitala ich trzeba, do szpitala.
Różowym, będzie prezent.
Ja pomogę panu.
Rolnik!
Będzie prezent za... za
No.
Do szpitala.
Cyrk, zaczęli nas bić bez powodu.
Który, który?
To jest taki cyrk, ja nie wiem, kurde.
Nie wiem, jakiś Irokez zaczął mnie bić.
Okes, okazało się mi, że Mikołaj zabił. A,
Pomo pomoże pan.
Chętnie, chętnie pomogę.
Ty, on chyba bił ludzi.
Prześwietnie.
Nie, nie.
Kogo biłem?
Nie, Mikołaj nie bił, Mikołaj nie bił.
Zostaw Mikołaja.
Mikołaj, Mikołaj dawał
Nie wiem, jakiś gość mnie wziął od pleców i walnął mi po prostu z...
Który, który, który?
Z kija. No, jakiś Irokez.
Ten Irokez, no ten Irokez się potem ten.
Nie ten, ten Mikołaj.
No tak.
Cyrk, panowie, cyrk. Ja właśnie przyleciałem dziesięć minut temu, a takie coś już mnie spotkało.
Współczuję, młody człowieku, no cóż. Niektórych sytuacji nie przeskoczymy. O, przepraszam.
O. Jak tego murku.
Tak jest, niestety. Uwaga, to się kameruje. Proszę, proszę.
Pan jest menelem?
Pan jest bezdomnym, pan chyba zbiera, a nie oddaje.
Nie, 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 a co aż tak śmierdzę, kurczę, dawno się nie myłem.
Nie, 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 nie o to chodzi.
No.
Nie, nie, nie o to chodzi, po prostu pan tak zapuszczony.
No niestety.
Może pomóc jakoś.
Nie, ja pracuję na rolniku, wie pan, odrabiam sobie. Już skończyłem z alkoholem, tylko y, teraz pójdę sobie jakąś bluzę kupić.
Weźcie tego.
Siemano Masle, cześć.
Weźcie y, rannego na szpital.
No nie jest to miłego dnia życzę.
Ojej. Dziękuję również, miłego młody człowieku.
A ma pan co jeść w domu? Pan dom?
Mam, bab, tak, babolce, y, szczura zjem czasami, karalucha.
Dziękuję.
Proszę uprzejmie.
Proszę pana, to, to proszę. Proszę, pizzę panu dam.
A co panu mnie Pizzę?
Tak.
O Boże, nie miałem dawno nic takiego w ustach.
Masz szejka, masz frytki.
Masz wodę.
O, dziękuję. <laughs> Dziękuję, aż mi wstyd.
Dał ci papierosa.
Nie ma za co, po to są ludzie na tym świecie, żeby pomagać.
Dziękuję, dziękuję. Aż mi przykro.
Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
dnia. Chodźcie panowie. Aż się miło na serdecznie zrobiło.
A masz jeszcze.
Co się tym gównem?
Dziękuję.
Został mi.
Dziękuję, dziękuję. Proszę nie kraść samochodów.
Witam. Podwiózłby pan?
To nie jest Grzesiu?
Wsiadaj, to ci do miasta rzucę.
A mogę zaznaczyć, że może pan mnie podrzucić, bo auto zostawiłem otwarte.
No możesz.
To Grzechu chyba jest. Aznam kropka p l, dzięki za follow. Miłego dnia życzę, pozdrawiam.
O Boże, co jest?
Chce pan coś za to? O, co jest? Żyje Pan.
O matko, halo! Halo!
Żyjesz?
Szybko na szpital z nim.
O ile pan już jest w mieście?
D- a ja, jak to? Ile już w mieście jestem?
Tak. Ja na przykład jestem od miesiąca.
Nie, nie, to ja się przeprowadziłem niedawno.
A, ale kiedy?
Jakieś dwa dni, dwa dni temu.
A, to pan, że tak powiem, świeżak pan jest.
No, nie do końca, bo się nie myję czasami.
Pan lepiej uważa tu na siebie, bo to są nienormalni ludzie. Strzelają bez powodu, ranią bez powodu, rozjeżdżają bez powodu. Nienormalni ludzie. Wczoraj na przykład jechałem sobie, ktoś we mnie wjechał, celowali do mnie z pistoletu, postrzelili mnie, wywieźli mnie gdzieś i okradli mnie. Tak bez powodu mnie zabili. No, znaczy, praktycznie to oni we mnie wjechali, więc to oni powinni mi dać, oni mi powinni oddać hajs.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę.
Okej, okej.
O kurde.
Co jest?
Coś się z serwerem dzieje. Oła, wyciągnij mnie, proszę.
Proszę pana, leje się olej!
Ty, bo ja tu w samochodzie leżę na ziemi. O, dzięki.
Widzę, widzimy cię. Ja wezmę, ja wezmę go.
Dzięki, dzięki. Ja się budzę i obudziłem się na morzu.
Nie, nie, bo to ten ból, bulgotał.
Na morzu się obudziłem.
Ja też, ja też, ja też.
Dobra, dzięki.
Panie, olej się leje, chyba nie ruszy dalej.
O kurde, no trudno, to idziemy z butem.
Olej się wylał, widzisz tu, panie?
Widzę, widzę, no patrz.
Do naprawy.
Daleko do tego jest, chyba niedaleko jesteśmy.
Nie, tutaj po zakrę... tutaj zaraz za, za zakrętem.
Dobrze, dobrze, podbiegniemy. O Boże, jeszcze jakiś ty ciężki.
O, co jest?
Co jest grane? Gagatki.
Żyjesz?
Ja żyję, gagatki. Eee.
Ej, kradną ci auto!
No niech se, niech se kradną gagatki.
<laughs> Masle przyszedł.
Eee, w, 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 witam lekarzy.
Witam, witam.
Dzień dobry.
Eee, pa, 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 pani doktor może dałaby mi da jakiś taki ten e, plasterek e, na czoło.
O, siema padre.
Na czoło? A co się wydarzyło?
Eee. No bo takie, wie pani, byłem na getcie, po, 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 próbowałem pogonić, kurwa, dw, dwójka mojego, dwu, mojego tematu chmielnezji, kurwa, o, w górnej klatce po lewej i nie pykło.
Hmm? O, rozumiem.
Dobrze.
Dobra, dobra. Damy plasterek.
Chyba, czy chwila, nikogo za mną nie ma?
Wow.
Pan się...
Gagatek, jakiś kurwa,
A pan, pan się, na, pan się na, nawąchał czegoś, czy... Kurde, panie,
Dziękuję, panie.
Nie, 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 nie.
podszedł.
Ja chcę do
Jak tu byłeś ostatnio, coś zostawiłeś i zapomniałeś czegoś.
Wow, ale pan y, y, wygląda re, re, rewelacyjnie.
I pan również.
No, zapomniałeś czegoś, jak ostatnio tu byłeś.
Nie. Czy, czy pan nie jest przypadkiem może z getta? Pan wygląda, jakby był z getta.
A to wiele lat temu tam byłem.
Ja pierdolę.
Słuchaj, e, mogę ci zajechać dwie, trzy stówy, ile? Mów, e, może trochę chmielu.
Pan odejdzie.
Wow, czemu tu?
Y, ale potrzebuje pan?
Nawet już leży tu na ziemi.
Proszę, ma pan te sześćset dolców, jak pan potrzebuje.
Nie, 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 to się licytujemy. Proszę pana, e, niech pan ma tysiaka i niech pan wyjdzie na... Albo kurwa, wow, e, zabrali mi.
Ej, ej, kolego!
Zabrali mi wszystkie pieniądze.
Dzień dobry.
No to gdzie tak kurwa tutaj na wejściu
Cztery kafle.
Złodziej!
panowie, ja pierdolę.
Kurwa gagatki, gdzie są moje cztery kafle?
Ej! Ej, chłopaki!
Jechali do nim.
Zabrali mi cztery patole. Nie mam już w ogóle pieniędzy, chciałem ci pomóc.
To pomogę, pomogę, czekaj.
Eee.
Proszę, masz tutaj dwa kafle, mogę pomóc.
Eee, dobra, mogę być, mogę być dwu, dwójkę na minusie, no już trudno.
Ja nawet
Eee.
To masz jeszcze.
pieniędzy nie mam.
Wow, dzie, dzie, dziękuję ci bardzo.
Zazdroszczę.
Nie, nie, nie spodziewałem się, że możesz mieć tyle pieniędzy, gagatku.
Mm.
<clears throat> To pomogę ci, młody człowieku, chodź tu w kapelutku, też dostaniesz, masz.
Co, co ty tą kurwa kamerą nagrywasz, gagatku?
Nic, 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 nic.
Masz tutaj.
Nagrywam dzień z życia lekarza.
E, słuchajcie, kurwa.
Ej!
Ej, zabrał, zabrał!
Wszystkie zgromadzone gagatki.
Ej, to były jego pieniądze, oddaj!
Macie może kurwa jakąś furę?
No oddaj.
No oddaj to! Oszukali mnie.
Wow, skąd ty masz takie coś?
A, skąd mam? A, znalazłem na szpitalu.
Możemy pos posłuchać na chwilę gaga gagatku?
No.
E, dawaj za mną.
No.
Dawaj za mną. Chodź, chodź, chodź.
No.
E, e, posłuchaj.
No.
Dostałem informację od... Tam taka szła pacjentka, tam taka szła, nie?
No.
I coś szepnęła mi na ucho, tak, że podobno jesteś kurwa gagatek. I podobno masz jakąś kon kontakt ze szwalnią.
A co potrzeba?
E, ubrałbym się w garnitur.
A, coś, co inaczej jakoś, tak?
Aha.
Dobra.
Zajebiście, dzięki gagatku.
Proszę.